Elo, rapował ciągle numer hip-hopu, zawsze bliskim, bliskim będzie hip-hop, będzie rap i dwadzieścia cztery dobry hip-hop i bliskim będę tak rapował i rodzicom. Rapu rodzinie zawsze będę rapował tysiąc dziewięćdziesiątego roku też, w tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym zawsze będzie, drugim też roku i trzecim, czwartym też zawsze, zawsze tak piątym, szóstym też roku i siódmym roku, ósmym też, dziewiątym roku, dziesiątym też roku, jedenastym tak zawsze rapuję, dwunastym też, trzynastym też, czternastym, piętnastym, zawsze szesnastym też, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym też zawsze, piątym, szóstym, dziesiątym, czwartym i piątym też. Teraz piąty będzie szósty za rok, za rok, teraz jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok i tysiąc dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym roku teraz, tysiąc dziewięćdziesiątym roku pierwszym, drugim też rapany, trzecim, czwartym też rapany, piątym też zawsze, szóstym zawsze tak, siódmym roku rapowany, ósmym też rapowany, dziewiątym też rapowane i dziesiątym rapowany, jedenastym też rapowany, dwunastym, trzynastym, czternastym, piętnastym też, szesnastym zawsze rapowany, siedemnastym, tak osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, też czwartym, piątym, dwa tysiące trzecim, czwartym, piątym siema rap, dobra nuta na numerach, zawsze będzie flow, rapuję ciągle, tak zawsze hip-hop tutaj na muzyce zawsze rapuję, ciągle na numerach, zawsze składnie rap od zawsze to się rapuje, dobra od zawsze, te numery siema to rapuję ciągle na membranie, zawsze rap od zawsze na numer, rap od zawsze na numerach, rapuję tutaj na skreczach, to rapuję ciągle na skreczach, tutaj jest rap.